Otwieramy kalendarz adwentowy z BOURJOIS, a ja zaczynam szukać jedynki. I w jedynce mamy bardzo kultowy róż z BOURJOIS. Ja pamiętam jeszcze, jak moja mama się nim malowała, jak byłam malutka, w takim kolorze. Dwójka jest znowu produkt, który kojarzy mi się z tą marką, czyli te ich pomadki Rouge Edition. Kolorek uniwersalny, czyli 02. Trójka i powiem Wam, że tego produktu nie znam, jest to Lip Sorbet. Czwórka pomadka, wow, w odważnym kolorze. Numerek to 07 Fuchsia. W piątce mamy korektor, którego też jeszcze nie miałam okazji używać, czyli ten z nowej kolekcji. Szósteczka, następny Lip Sorbet w innym kolorze. 7, żel do brwi w szczoteczce z kolorem. 8, puder do twarzy. 9 jest to błyszczyk w ślicznym kolorze, odcień to 04. 10 mamy tutaj kredkę czy eyeliner? Eyeliner. Nawet nie wiedziałam, że BOURJOIS ma eyeliner w pisaku. 11 kredka do brwi z szczoteczką. 12 wodoodporna kredka do oczu. 13 następna pomadka Velvet. 14 Healthy Mix z nowej serii. 15 świetny puder prasowany. 16 wodoodporna kredka do oczu, bardzo ładny kolor. 17 eyeliner, no właśnie wiedziałam, że ten eyeliner mają w swojej ofercie, ale nie wiedziałam, że mają też w pisaku. 18 następny Lip Sorbet. 19 kolejny róż, tym razem w takim delikatniejszym, bardziej brzoskwiniowym kolorze. 20 i znowu wodoodporna kredka do oczu. 21 kolejna, tym razem srebrna. 22 maskara, ta twist, czyli z możliwością przekręcania szczoteczki. Przedostatnie okienko 23, o i przygotowania do świąt, czerwona pomadka, róż velvet. I 24 spore okienko, ale coś małego w środku. Okej, tutaj mamy pełnowymiarowy tusz. Następny, bo wcześniej był twist, a teraz ten z nowszej gamy. Dajcie znać, co sądzicie o tym kalendarzu i czy waszym zdaniem warto.